Cześć kochani, ja właśnie zaraz będę się czesała i będę jechała. Ja się strasznie cieszę. Jak wiecie, to moi rodzice jutro pojadą do domu, a ja jeszcze zostanę na 5 dni, czy tam 4. I jakby co, jest 16:50 i my już o 17:00 pojedziemy. Już tak się nie mogę doczekać. <laughs> No i bardzo się cieszę. Oczywiście będę tam nagrywać. No i właśnie pakuję mały plecaczek i moja walizka też jest spakowana. O Jezu, jak ona ciężka. Au! No i właśnie będę chowała rzeczy. Jakby co, to mam taki o, to jest taki z gierkami. No i tak o się otwiera. I ja właśnie tutaj grałam niedawno. To jest fajne. O. Dobra. I będę grała w samochodzie. W samochodzie nie wiem, czy coś nagram, możliwe, ale to dojdzie dopiero jak przyjadę do mojej cioci. No i jak będę u cioci, no to też będę nagrywała filmiki różne. To właśnie tam jadę, gdzie nagrywałam, kiedy miał urodziny. Nie wiem, chyba wam mówiłam w tamtym filmiku, kiedy ten mały chłopczyk, nie wiem jak to powiedzieć, mały chłopczyk miał urodziny i on ma na imię Antoś i tam gadałam i takie różne i właśnie do tej cioci jadę, ta co ma ten duży ogród, takie różne. No i ja już nie mogę się doczekać. No dobra, no i ja właśnie już będę jechała powoli. Dobra, no to pa! A, i widzimy się u cioci w następnym odcinku.